Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Muszę powiedzieć, że nie jestem jedyny, który jest bardzo pozytywnie zaskoczony reakcją kurii archidiecezji przemyskiej w związku z zatrzymaniem i przesłuchiwaniem księdza Grzegorza, który należy do prezbiterium archidiecezji przemyskiej. Jak sama Kaja Godek stwierdziła, treść maila wysłanego do pani ginekolog z Oleśnicy przez księdza Grzegorza jest nie do obrony. I rzeczywiście tutaj można byłoby zanegować, skrytykować, a nawet potępić formę przekazaną w tym mailu. To o tyle emocje, które wywołały ten niestety zły mail, są prawdziwe i wynikające z faktów tego, co się dzieje w szpitalu w Oleśnicy. Wiele osób widzi tę niesprawiedliwość. Jak to jest, że, przepraszam, ale gdy czytam mnóstwo komentarzy pod moimi wpisami, nie tylko na Twitterze, to mógłbym w zasadzie co kilka dni pojawiać się na komisariacie policji i żądać ścigania tych, którzy bluzgami, nienawiścią kierują bezpośrednio do mojej osoby swoje nieuporządkowane emocje. Obawiam się jednak, że nawet ludzie, którzy mocno szkodzą, przerywają msze święte, nie spotkają się z odpowiednią sprawiedliwością ze strony służb państwowych. Jak to jednak jest, że wystarczy jedynie źle powiedzieć o jakimś celebrycie ze strony niekonserwatywnej, a już te środki są podejmowane na wielką miarę. Przeczytajmy teraz wypowiedź rzecznika archidiecezji przemyskiej. Dodam jeszcze, że jak wrzuciłem to na portal X, to wiele osób było mocno zdziwionych tym, w jaki sposób Kościół się wypowiada. I też wiele osób powiedziało, już się bałem czytać tę treść, aż się pozytywnie zaskoczyłem. Co się zatem stało z Kościołem w ostatnich latach, że aż się lękałem przeczytać ten tekst, aż wreszcie widzę, że on ma ręce i nogi. Jest odważny, merytoryczny, który nie pozwala nam pluć w twarz i nazywać tego plucia deszczem.
W związku z działaniami podjętymi przez organy ścigania w stosunku do księdza Grzegorza, kapłana archidiecezji przemyskiej, a także wobec publikacji medialnych dotyczących związanych z nimi faktów, informujemy, że korespondencja mailowa księdza Grzegorza z podmiotami niekościelnymi była jego prywatną korespondencją, dlatego nie jesteśmy stroną postępowania, a o całym wydarzeniu dowiedzieliśmy się od osób postronnych. Stąd też nie odnosimy się do treści ewentualnych maili czy wypowiedzi księdza Grzegorza, gdyż są to jego prywatne opinie. Ewentualne rozstrzygnięcia w tych kwestiach pozostawiamy do rozstrzygnięcia niezawisłemu sądowi.
Wyrażamy stanowcze oburzenie sposobem potraktowania wspomnianego księdza przez organy ścigania, całkowicie niewspółmierne do wymogów sytuacji i skrajnie represyjne w stosunku do ewentualnej odpowiedzialności za zarzucany mu czyn. Uważamy, że było możliwym wezwanie księdza na przesłuchanie do miejscowej jednostki policji czy prokuratury i tam przeprowadzenie koniecznych czynności. Zatrzymanie księdza w jego domu rodzinnym, zakucie w kajdanki, przeszukanie plebanii, umieszczenie w areszcie w Krośnie celem przewiezienia następnego dnia ponad 500 km do Oleśnicy, aby przeprowadzić czynności procesowe, które mogły być wykonane w Krośnie, oraz pozostawienie ostatecznie kapłana po wykonaniu czynności procesowych na ulicy w Oleśnicy uważamy za środek nieusprawiedliwionej represji, nieuzasadnionej przemocy i poniżenia, a tym samym przejaw walki z Kościołem katolickim. Ponadto uważamy, że celem tych działań było jedynie wywołanie medialnego linczu na księdzu. W naszej ocenie działania te były niczym nieusprawiedliwionym nadużyciem władzy przez organy ścigania. W tej bulwersującej sprawie nie zaistniały, naszym zdaniem, żadne przesłanki uzasadniające takie postępowanie wobec kapłana, gdyż nie ukrywał się, nie niszczył dowodów, jak również nie podejmował innych działań mających utrudnić postępowanie karne. Pragniemy także nadmienić, że już na wstępnym etapie czynności zapobiegawczych część mediów opisywała wyżej wspomniane zdarzenia, co może wskazywać na to, że był to przygotowany proces celem dyskredytacji kapłana Kościoła katolickiego. Wyżej opisane zdarzenie jest wyjątkowo bolesne dla naszej wspólnoty i odbieramy je jako atak na Kościół katolicki. Mamy nadzieję, że w przypadku coraz częściej mających miejsce regularnych ataków na kapłanów w postaci wyzwisk, zniesławień, gróźb karalnych, pobić i innych czynów przestępczych, organy ścigania będą zawsze z taką samą determinacją podejmowały czynności jak w przypadku wyżej wskazanym. Księdza Grzegorza, jego rodzinę, księży i wiernych z parafii, w której pracuje, obejmujemy modlitwą i wszelakim wsparciem. Jednocześnie szczególną modlitwą obejmujemy świętej pamięci nienarodzone dziecko poddane aborcji oraz inne dzieci będące również ofiarami aborcji. Ksiądz Bartosz Rajnowski, rzecznik Kurii Metropolitalnej w Przemyślu.
A tak na marginesie konklawe mam swoje typy i mam nadzieję, że to są typy Ducha Świętego. Być może najbliższy albo jakiś tam odcinek YouTube'owy nakręcę o przynajmniej jednym kardynale, który wydaje się, byłby papieżem potrafiącym poradzić sobie z tym olbrzymim kryzysem, który jest w Kościele. Kardynałem, który wydaje się mieć realne szanse na bycie papieżem, no ciekawe, Benedyktem XVII, Janem Pawłem III, Janem XXIV, Pawłem VII czy Piotrem II. Ciekawe, jakie imię też przybierze. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Ja wiem, że już wielu z was pomyślało, oby nie Franciszkiem II, ale może nim być, pod warunkiem, że będzie szedł z duchem Pana Boga.